A więc, drodzy Państwo, zbliżamy się do być może wyśledzenia kolejnego helikoptera. Zobaczmy.
Co jest, kurwa? Jezu.
Znowu tam pojechałeś, tak? Chociaż ci zabroniłem.
Słuchaj, możesz ze mnie zejść? Ja tylko poluję na świrusy, Boozer, rozumiesz? Trofea to jedyny powód, dla którego tam jeżdżę.
Także ścigamy kolejny helikopter, albo to ten sam.
O kurwa, kąsacze, cholera!
Uf, było blisko. Ale tak nie lubię tutaj robić misji, jak jest noc.
Zobaczcie to?
Oj, motor to się, wiecie, wyklepie.
Wow, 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 czekaj, czekaj! Chyba zwalniają. Ta, zatrzymują się.
Nie wiem, podjechać pod nich? Dobra, spróbuję podjechać, zobaczmy, co się wydarzy.
Kurwa, co za... Przepraszam, co za pojeby jakieś.
O ty skurwiel.
Dick! Dick, co się dzieje?
Kurwa mać!
Co się stało? Wszystko okej?
Nie, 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 nic mi nie jest. To były takie strzały ostrzegawcze, no bo gdyby chcieli mnie trafić, pewnie już bym nie żył.
Dick, pamiętasz, jak ci mówiłem, że życie ci zbrzydło?
Tak, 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 dam radę. Bez odbioru.
Nie no, ja im teraz nie daruję tym gnojom, nie? Nie będą musieli mi motorek wyklepać.
Usypiacz nie działa!
Pewnie, że działa. Inaczej ten mały skurwiel już by ci łeb urwał.
Szybciej, pani doktor, szybciej!
No kurwa mać! Uspokój się!
Uwaga!
Daj mi chwilę.
Pakuj to zjeżdżamy! Kurwa, no już, już, w mordę!
Przerwać misję! Przerwać!
Jazda, jazda, jazda!
Ładuj się, ładuj!
Zjeżdżamy! O Jezu, to cała horda? No proszę, coście tu zostawili, gnoje?
Okej. Mam wrażenie, że jestem w dupie. Pytanie, czy jak zacznę strzelać, to oni się zlecą jak...
Okej.
Jak widać, stare metody się najbardziej sprawdzają.
Okej, to jakiś... Noż ty kurwa, wracaj tu z tym! Ty mały gnojku, to moje!
No mało co teraz zawału nie dostałem, nie? Nie no, najgorzej jak to wejdzie gdzieś do jakiejś jaskini. Ja zawału dostanę.
O, w końcu, Jezu Chryste, ale te gnojki śmigają.
Kurde, co oni tu w ogóle robią?
Wyglądało, jakby próbowali wiązać świrusy. Kurwa, nie wiem, jak to opisać. Jedną straszek wzięli w pętlę i chyba umieścili na niej urządzenie tropiące czy coś.
Co? Wiązać? Co to znaczy?
No wiesz, wiązać, jakby chcieli z nich pobrać próbki czy coś, jak ci goście z programów o dzikich zwierzętach. Nieźle popierdolone. Przegoniła ich grupa rojaków. Spieprzali w podskokach, ale zostawili coś. Radio.
Zaraz. Nie myślisz chyba, że Sara...
Nie, nie, nie. Ja sam nie wiem. Ja tylko... On żyje, Boozer. On żyje. O'Brien, jeden z tych z NERO. Spróbuję go namierzyć, jeśli to możliwe. Chcę tylko uzyskać odpowiedzi.
Cholera. No dobra. Słuchaj, niedługo znów będę mógł jeździć. Pomogę ci, Dick. Jeśli on żyje, znajdziemy drania.
A żebyś wiedział. Zajrzę do ciebie później, bez odbioru. Okej, O'Brien. Gdzie do cholery jesteś?
O Boże.
Hej.
Hej.
Trochę się zgubiłem, może mogłabyś mi pomóc?
Przepraszam, zgubiłeś się?
Tak, w zasadzie szukam Old Belknap Road, ale nie widzę tutaj zbyt wielu znaków.
Daj spokój, chyba sobie żartujesz.
Nie.
Co? O co chodzi? Co? A, <laughs> no cudownie. Po prostu idealnie. To cudownie. W opór cudownie.
To co z tymi wskazówkami?
Co? Przykro mi, nie wiem, gdzie jest Belnok, Belnak, Belni, Belnap, no właśnie.
Belknap?
Nie mam pojęcia, gdzie to jest, naprawdę ci nie pomogę, przykro mi.
Znaczy się nie.
Nie.
Okej, dobra. Wielkie dzięki.
Hej! Jasne.
Możecie podwieźć.
Tak, poproszę. Miło, że w końcu zaproponowałeś. Jestem Sara.
A ja Deacon.
O, przepraszam, ufejdałam cię. <clears throat> Nie wiem, co ja... To ustrojstwo...
W sumie to żadna filozofia.
Po prostu...
Przerzuć nogę, tak.
Okej. O, tutaj... O! Wow. <laughs> Dobra. <clears throat> Gotowa. Hej! <laughs> Hej!
Trzymaj się.
Bardzo ci dziękuję!
Do usług.
Tu nie ma zasięgu i nie działa sieć.
Przecież siedzę, a niedaleko stąd jest bar Szalonego Uliego i tam mają.
Sieć! W sensie internet.
Wiem, wiem.
No tak, jasne. Także...
To co taka fajna dziewczyna robi w takim miejscu?
<laughs> A wiesz, ciągle zadaję sobie to pytanie. Prowadzę badania, znaczy obserwuję.
Dzięki. Nie miałem pojęcia, czym są badania.
No tak, badam rośliny.
Badasz rośliny?
No. Hej, hej, uważaj!
Dupki!
O mój Boże!
Nic ci nie jest?
Nie, tylko... Jezu, ale było blisko.
Hej, na pewno wszystko gra?
Tak, nic mi nie jest, tylko... O Boże.
Hej, hej, mam zasięg w telefonie. Cześć. Wszystko gra, tylko ten samochód, co dostałam od ciebie, to jebany rzęch. Potrzebuję lawety. Jestem na... nie wiem, jakiejś... Nie wiem, gdzie jestem.
Droga 42.
Droga 42? Tak, jakąś milę dalej. To widzimy się, jak przyjedziesz.
Zabiorę cię z powrotem do auta. Możemy poczekać na lawetę.
Sama nie wiem.
No dobra, jestem pewien, że kiedy ci chłopcy wrócą, to chętnie cię podwiozą, więc...
Okej, niech będzie. Dobra, tylko... Daj mi chwilkę.
Zaraz tu będą, więc...
Dobra, dobra, chrzanić to, jedziemy. Tylko tym razem ostrożnie, dobrze? <laughs> Wcale się nie zgubiłeś, prawda?
Zależy, kogo spytasz. Moja ex powiedziałaby, że pogubiłem się lata temu.
Ale te okolice znasz całkiem nieźle.
Czyli nie pochodzisz stąd?
Nie, jestem z Seattle. Firma, dla której pracuję, po prostu otworzyła tutaj laboratorium. Dlatego przyjechałam na to pustkowie.
Badać rośliny?
Zgadza się. No tak, już ci mówiłam. No więc tak, moja firma pracuje dla klienta z branży bioinżynieryjnej i część z tych roślin, które badam, jest dosyć rzadka i tak się składa, że rosną właśnie w tej okolicy.
To chyba najlepsza rzecz, jaką w życiu słyszałem. O kurde, a to co?
Normalnie hieny czarne.
Mamy towarzystwo.
Dać takich po pysku.
Co my tutaj mamy, chłopaki? Jakiegoś twardziela, tak?
Tak! Tak, jeszcze raz!
Ciekawe, czego kumple z gangu motorowego przyjadą.
No i jak tam, motorowcu? Dawaj, dawaj! Teraz nie jesteś taki twardy, co?
Motocyklowego gangu.
A ty nic nie łapiesz, co nie, motorowcu? Tak! Pożałuję tego. Damy mu wycisk. Podoba ci się to? A może to?
Sadzić to ja odpadam! Czekaj, czekaj! Chwila, chwila, stój, stój! Spierdalamy! Jazda!
O Jezu. O mój Boże. O nie, nie. O mój Boże.
Hej.
Strasznie mi przykro.
Nie, nie, nie.
Sama nie wiem. Tylko zajrzałam do twojej torby, no i zobaczyłam to.
Nie, w porządku. Oh.
Mój Boże, mogłam kogoś zabić.
A wiesz?
O cholera.
Tak, ale najpierw musisz w nich przynajmniej wycelować.
Ja nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam.
Hej, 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 w porządku. Proszę, proszę, proszę.
Zobaczyłam to w twojej torbie i po prostu chciałam zadzwonić na policję, ale nie było żadnych kresek, nie miałam zasięgu.
Dobrze zrobiłaś. Wiesz, co teraz zrobimy? Wiesz, co zrobimy? Poczekam tu spokojnie, aż przyjdzie twój facet.
Okej.
Dziękuję.
Serio, nigdy wcześniej tego nie robiłam.
A dałbym się nabrać.
Serio?